Szanowni Państwo, warto przypomnieć, że historia Jeepa rozpoczęła się w roku 1940 pewnym bardzo specyficznym zamówieniem, które skierowano do amerykańskich wytwórni samochodów ze strony władz Stanów Zjednoczonych. Chodziło o zaprojektowanie i jak najszybsze wybudowanie prototypu nowego rodzaju samochodu przeznaczonego dla wojska. Samochodu, który pierwotnie według wytycznych ważyć miał zaledwie 450 kg. Oczywiście było to zupełnie niewykonalne, biorąc pod uwagę, że pojazd miał być jednocześnie wytrzymały i zdolny do przemieszczania się w terenie. Na odpowiedź Departamentu Uzbrojenia Stanów Zjednoczonych w zasadzie odpowiedź wpłynęła tylko jedna. Tą odpowiedź skierowały zakłady Bantam. Bantam, który dzisiaj pozostaje w cieniu Forda Willisa Overlanda, ale tak naprawdę to Bantam dał podwaliny pod te pojazdy, które dzisiaj znamy jako Jeepy. Bantam, firma, w której zatrudnionych w tamtym czasie było zaledwie niespełna 40 osób, pozwalał na realizację jedynie niewielkiego zamówienia na potrzeby armii. Dlatego wkrótce po skorygowaniu projektu Bantama do przetargu stanęły dwa zakłady, Ford i Willis Overland. Obu zezwolono na produkcję samochodów, uwzględniając pewne drobne różnice, które zresztą dla znawców dostrzegalne są do dzisiaj. Co ciekawe, charakterystyczna kratownica Forda GPW i Willisa MB to nie jest pomysł Willisa, to właśnie pomysł Forda. A wcześniej kratownica Bantamowska była troszeczkę inna, wykonana z płaskowników, też są niuanse, na które warto zwracać uwagę. No oczywiście ze względu na niewielką liczbę, relatywnie niewielką w porównaniu do produkcji Willisa MB i Forda GPW, dziś Bantam jest absolutnym unikatem kolekcjonerskim, podobnie zresztą jak Ford Pygmy, czyli protoplasta Forda GPW. Co ciekawe, te pojazdy, zanim skierowano do produkcji seryjnej i przeznaczono dla Armii Stanów Zjednoczonych, poddawano różnym, czasami całkiem dziwnym testom. Jednym z nich był wjazd samochodu po schodach Kapitolu amerykańskiego, co rzeczywiście się dokonało. W ten sposób udowadniano, że te maszyny będą radzić sobie doskonale w każdych warunkach.
I live D-Day Hel też.
Nazwa Jeep, którą dzisiaj kojarzymy z całą grupą tych maszyn, Jeep, która przylgnęła do nich na stałe i która stała się początkiem nowej marki motoryzacyjnej, do dziś zresztą Jeepy używamy, pierwotnie stanowiła określenie rodzaju pojazdu, a nie właśnie jego markę. Skąd wzięła się ta nazwa? No teorii jest kilka. Jedna mówi o tym, że protoplastą nazwy była postać z bajki animowanej, z kreskówki o marynarzu Popeye'u, gdzie tam w tej kreskówce występuje taki śmieszny stworek mogący wejść wszędzie i wydostać się z każdej opresji, Eugene the Jeep. I to właśnie od niego miano nazwać te samochody Jeep. Z drugiej strony Ford GP, czyli Ford General Purpose, Ford powszechnego zastosowania, wykorzystując określenie niejako narzucone przez zamawiającego GP, skorygowano do nazwy Jeep, czyli dwie litery G i P przekształciły się poprzez zapis fonetyczny do czterech liter J, dwukrotnie E i P, czyli tych liter, które dzisiaj tworzą markę czy nazwę marki Jeep. Warto to o tym pamiętać, kiedy wsiadamy do samochodów Jeepa, bo rzeczywiście te pojazdy do dziś uchodzą za całkiem niezawodne i bardzo wytrzymałe. Oczywiście dziś jak następcę słynnego Willisa MB traktuje się Jeepa Wranglera, natomiast w praktyce ten pojazd swojego następcy jako takiego nie miał. Była to maszyna wyjątkowa. Co prawda już po zakończeniu II wojny światowej uruchomiono produkcję seryjną Jeepa CJ, czyli Civilian Jeep, Jeepa przeznaczonego na rynek komercyjny, ale z oczywistych powodów ta maszyna była nieco inna. Jeepy CJ zresztą później trafiły także po modyfikacjach do Armii Stanów Zjednoczonych. Kto oglądał słynny serial Drużyna A, tam tych jeepów takich innego typu pojawiało się całkiem sporo. Z kolei własną drogą, nawiązując kształtem w zasadzie wyłącznie do pierwowzoru, poszła firma Ford, realizując projekt Forda Muta, ale to już historia zupełnie inna i niezwiązana z II wojną światową. Szanowni Państwo, już za moment wyruszy dalej kolumna defilada i ostatnia parada D-Day Hel 2022. Kiedy uruchomimy silniki, bardzo prosimy, żeby przejść do krawędzi jezdni i tam pozostać, byśmy mogli kontynuować przejazd ulicą Wiejską, zwłaszcza że po Jeepach i Dodge'ach przed Państwem pojawią się zdecydowanie większe pojazdy.
Marek, ty znasz ten sklep jak własną kieszeń.
A ty jesteś w pobliżu Jacka Pawlaka? Do ciebie idę, hej.
Szanowni Państwo, nie byłoby D-Day'a bez oczywiście rekonstruktorów i właścicieli zabytkowych pojazdów. Wielkie brawa, drodzy Państwo, dla nich. Wielkie brawa, bo poświęcają swój czas po to, żeby przyjechać tutaj do Państwa i opowiadać o historii, bo tak naprawdę to wielowymiarowa opowieść o historii przyświeca zawsze na organizacji D-Day'a.
Ale także dziękujemy uprzejmie władzom miasta i gminy Hel za wsparcie. Dziękujemy Agencji Mienia Wojskowego, firmie Rafa, która od lat nas wspiera, tak samo jak restauracja Kuter. Szanowni Państwo, jak widzicie, to wielka operacja, podobnie jak Overlord, wymagająca połączenia sił różnych organizacji po to, żeby, jak to na niemieckich dworcach kolejowych kiedyś widniało napisane, koła mogły się toczyć do zwycięstwa. Drodzy Państwo, no te nasze koła D-Dayowe toczą się do zwycięstwa każdego roku, a przede wszystkim toczą się w rytm zabytkowych maszyn i ich wspaniałych silników, o które tak dbają właściciele. Szanowni Państwo, kilkadziesiąt pojazdów historycznych, blisko 200 odtwórców historycznych, rekonstruktorów wzięło udział w tegorocznej edycji D-Day Hel 2022. Oczywiście, szanowni Państwo, a skoro wojsko, to i wsparcie militarne, to takie militarno-pokojowe, które zapewnia nam Agencja Mienia Wojskowego, Agencja Mienia Wojskowego, która również jest partnerem D-Day'a już od wielu, wielu lat. Drodzy Państwo, to niesamowite, że możemy spotykać się na początku Polski, tak jak głosi napis na pomniku na cyplu, po to, żeby stąd wieść historię w głąb naszego kraju i opowiadać o tych, którzy przelewali krew za wolną Europę, w tym o żołnierzach Wojska Polskiego czy Polskich Sił Zbrojnych. Drodzy Państwo, najważniejsze jest to, byśmy pamiętali, że bez udziału Polaków wiele bitew również w Normandii mogłoby stoczyć się w zupełnie inny sposób. Prawda jest taka, że pod Falaise, co uznano na arenie międzynarodowej, to właśnie polska pierwsza dywizja pancerna zamknęła ten słynny korek od butelki, w której znalazły się cofające się w kierunku wschodnim oddziały niemieckie. Przypominaliśmy o tym wczoraj w czasie nietypowej, jak na warunki D-Day'a, inscenizacji historycznej, kiedy to czołówka 90. Dywizji Piechoty Amerykańskiej wchodząca w skład trzeciej Armii słynnego generała Pattona spotkała się z pojazdami pierwszej Dywizji Pancernej, polskiej pierwszej Dywizji Pancernej, które prezentowały dwie unikatowe maszyny, które już za moment pojawią się przed Państwem, czyli Multiple Gun Motor Carriage M16, czyli half track wyposażony w poczwórny karabin maszynowy Browning M2 oraz największy pojazd naszej imprezy, czyli czołg M4A1 Sherman. Czołg M4A1 Sherman z kolekcji Panzerfarm, która jest partnerem D-Day'a również. M4A1 Sherman. Warto zwrócić, drodzy Państwo, uwagę na malowanie tego pojazdu, bo jest to odtworzone malowanie czołgu M4A1, czyli Sherman 2A w nomenklaturze brytyjskiej. Do walki ruszał porucznik Jan Janusz Barbarski. Latająca krowa, bo taką nazwę własną miał ten pojazd, to także nazwa odtworzona na podstawie archiwalnych zdjęć, podobnie zresztą jak i wizerunek krowy, który porucznik Barbarski zdecydował umieścić na boku pancerza. Czołg M4A1 Sherman porucznika Barbarskiego uczestniczył w kampanii holenderskiej oraz w kampanii niemieckiej, kończąc działania zbrojne w Wilhelmshaven, czyli w tym ważnym ośrodku marynarki niemieckiej, który skapitulował przed żołnierzami pierwszej Dywizji Pancernej.
Panowie, za minutę ruszamy. O, i tu macie Państwo fuchę teraz. Przez jakiś czas, póki ja nie wrócę po to.
Będziemy obserwować.
Pilnujcie, live leci, także dziękujemy Wam bardzo serdecznie.
Hello.
Słuchajcie, będziemy ruszać, więc po pierwsze będziemy przejechać, tak? Musimy schować na prawo, naprawdę.
Chowamy się, dobrze? Naprawdę, chowamy się, tak?
Brawo, brawo.
Oczywiście.
Nie, krótka przerwa, bo tam jadą. Jak w kolumnie ktoś takie nie może, to jest, będzie przerwa, tak?
Chwilę. Spowolnię. No jedzie teraz chyba czołg jedzie, czy co to jest? Czołg jedzie. <laughs>
Wyposażony w poczwórny karabin maszynowy Browning M2 kalibru 12,7 mm.
Cały.
Drodzy Państwo, no i już za moment przed Państwem największa z atrakcji militarnych D-Day Hel 2022. Wspominałem dziś o czołgu M4A1 Sherman, czyli Sherman 2A, uzbrojony w 76 mm armata, a 5 dywizji pancernej. To czołg, który występuje w oznakowaniu pojazdu porucznika Janusza Bartowskiego, oficera pierwszej dywizji pancernej.
O, tam taki wielki Zdecydowanie
Ma mały jeden bieg. Ale jak one mogą na koła mają gdzieś?
Oni mają tych gum, wiesz?
No właśnie.
Ma?
Takie opony miał, tak jak ten rower.
No. Poczekaj, bo mi się dobrze nagrało.
O tym ja mówiłem, patrz. Patrz, o tym ja mówiłem.
No. No, zobacz, jaki mały. Poczekaj, bo ten pan przyjdzie po to. No poczekaj. No pan musi przyjść po to.
O, idzie pan. No, to jest bardzo niebezpieczne ten. Patrz.
Pilnowaliśmy, oddajemy.
To jest nagroda dla was, dziękuję bardzo. Bawcie się dobrze.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, zapraszamy ponownie.
Gdzie będą filmy umieszczone?
D-Day Hel na Facebooku i YouTube D-Day Hel. Tam jest wszystko.
Dobra, nie będę swojej paskudnej mordy przy kamerach.
<laughs>
Nie, pierwszy raz jestem to akurat.
Zapraszamy.
Ciekawie to wygląda.
Zapraszamy.
Ale nie za dużo, bo...
Tajemnica wojskowa.
Nie, bo gdzieś jeszcze można ich zobaczyć.
Tak, jak stanie pan tam na skrzyżowaniu koło dworca kolejowego, to pani zobaczy jeszcze raz.
Aha, a potem gdzieś, gdzie wy macie, gdzie oni mają?
A potem się rozjeżdżamy po swoich obozowiskach.
Aha, czy każdy ma gdzieś swoje obozowisko?
Tutaj, mamy kilka obozowisk.
Słuchaj, mogę oddać, za jakiś czas wypożyczyć znowu i czytam, bo ciężko się czyta, bo to są opisy jakichś tam wojennych.
To co, jaki plan? No. Jaki plan? Jaki plan? Czy chcecie iść dalej, czy chcecie iść do piw, na piwo? To napiszcie, oczywiście.
Nie
Nie ma piwo. Idziemy, przejdziemy na piwo. Ja nie pójdę z tą.
Cześć.
Jadę do domu.
No, pożegnać się? Mogę się pożegnać, pewnie. No dobra, tak, no.
Dobry wieczór Państwu. D-Day Hel 2022 właśnie powoli dobiega końca. Co prawda jesteśmy jeszcze do niedzieli przedpołudnia z Państwem, ale już te główne punkty programu, które udało nam się z sukcesem zrealizować, to już jest przeszłość. Coś się kończy, coś się zaczyna. Zawsze warto pamiętać o tym, że chcemy opowiadać o historii nie tylko walk w Normandii, ale o historii całej wojskowości koalicji antyhitlerowskiej i oczywiście wojskowości polskiej, bo jest ona dla nas bardzo, bardzo ważna również w kolejnych latach. Cieszymy się z tego, że byliście Państwo z nami i że cały czas jesteście, no bo w końcu bez publiczności, bez widzów D-Day Hel nie miałby racji bytu. Ja już się powoli pakuję i mam nadzieję, że spotkamy się za rok. Bardzo było mi miło do Państwa mówić. No i cóż, do zobaczenia w czasie 17. edycji D-Day Hel.
Dziękuję bardzo serdecznie. Ja tylko przypomnę, że jutro na 14 zapraszamy jeszcze na mszę świętą polową na Kuracyjnej ulicy przy Baterii Laskowskiego. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Właśnie mówił Mariusz, że znaleźliśmy koło siebie.